Witamy w codziennych wiadomościach motocyklowych, Twoim przewodniku po świecie nowości, wyścigów i newsów związanych z motocyklami. Punktualnie o godzinie 11 rano otwarto dla publiczności targi MotocyklExpo. Już po raz trzeci w halach Expo mamy możliwość zapoznania się z nowościami na kilka miesięcy przed sezonem. Zapraszamy Was do wycieczki po terenie targów. Witamy na motocyklowych targach MotocyklExpo 2008. Niezależnie od tego, czy jesteś fanem enduro, czy lubisz choppery, maszyny sportowe, czy ciężkie krążowniki szos, najnowszą Hayabusę, czy skutery, quady dla dzieci, czy elektryczne zabawki stylizowane na motocykle, silniki zaburtowe, czy skutery wodne. Każdy znajdzie tu coś dla siebie, niezwykle bogaty wybór ubrań i akcesoriów. Ciekawą ofertę zaprezentowała Yamaha, jak na przykład motocykl Valentino Rossi. A może postawić motocykl do góry kołami? Nic trudnego. Targi to także świetny moment na rozmowy biznesowe, pozyskiwanie nowych klientów, a także na zakupy. Na stanowisku Hondy zobaczymy motocykl do złudzenia przypominający wiadomości motocyklowe. A przede wszystkim to, co powoduje szybsze bicie serca, czyli piękne motocykle i jeszcze piękniejsze dziewczyny. To właśnie MotocyklExpo 2008.
Rozmawiamy z Donaldem Zakrzewskim, organizatorem targów MotocyklExpo 2008. Ilu wystawców zgromadziła tegoroczna wystawa?
Możemy tu zobaczyć ponad 100 stoisk. Importerów motocykli, skuterów, quadów, stoiska akcesoryjne, plus stoiska konkursowe, które zorganizował miesięcznik Motocykl. W zeszłym roku była to liczba ponad 16 tysięcy ludzi. Myślę, że w tym roku frekwencja będzie znacznie większa. Myślę, że powinniśmy przełamać liczbę 20 tysięcy. Oczekiwania naszych odwiedzających są bardzo różne, więc trudno tutaj jednoznacznie stwierdzić, co najbardziej zainteresuje. Na pewno nowości branży motocyklowej.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na dziś i zapraszamy na następny odcinek codziennych wiadomości motocyklowych.